Hej, hej, cześć, z tej strony Docentus, witam w kolejnej części zbudowy domku, w kolejnym poradniku. Który to odcinek? Żebym to ja wiedział, nie mam pojęcia zielonego, bo już troszkę tych odcinków było. No ale co, zabieramy się do roboty. Dzisiaj robimy sobie dalej wykończenie tej naszej piwnicy. I teraz tak, bo ostatnio troszkę tutaj nakopaliśmy i teraz jeszcze, żeby was utwierdzić, jakiej to wielkości wszystko jest, to powiem wam tak. Odtąd do samego końca, czyli do tej ściany, mamy tu przestrzeni dwadzieścia sześć. I tu ta ściana, przypuśćmy, ona się nam kończy. No, na razie tutaj można o, zamienić tymi e, popękanymi cegiełkami, czy, bądź czymkolwiek, co u siebie stosujecie. E, natomiast tak, to jest dwadzieścia sześć, a odtąd, moi drodzy, tu do końca przestrzeni jest czternaście, czyli mamy mm, coś takiego dwadzieścia sześć na czternaście. Ja tu jeszcze o, wstawię, żeby troszkę widniej było gdzieniegdzie, żebyście wy to u mnie widzieli. No i co? I teraz tak. Bierzemy się za mm, zrobienie tej naszej piwnicy. Nie? To będzie taka piwnica wypasiona, gdzie będziemy sobie żyli. O, cztery takie glowstony. No spokojnie, ich nie będzie widać. Za tymi glowstone'ami zróbcie coś takiego. Dwa po jednym do góry i tu jeden wystający. Czyli żeby było coś takiego, jak mamy tutaj, nie? I to zamieniamy też wszystko na takie same cegiełki. O, coś takiego chciałem zrobić. Tego tutaj nie będzie widać, bo tutaj sobie położymy dywanik. <clears throat> Dywanik, który ja będę tam kładł, to będzie szary. I tak, pach, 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 cztery. Ale myślę, że zrobimy sobie może nawet coś takiego. Bądź jeszcze możemy spróbować zrobić najwyżej tak. A zaraz zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądało. Myślę, że też jest nieźle, ale czy tak zostawimy? Może nie, może po prostu zróbmy, bo to już będzie za dużo miejsca nam zajmowało. Takie o pojedyncze, takie C odwrócone i tutaj mamy to samo, ten sam motywik, a tym sobie jeszcze może o dywanikiem nawet zrobimy w ten sposób. I tą część mamy tutaj oświetloną, co, co dla nas jest bardzo ważne. I teraz tak, kolejna rzecz. Mm, wiecie co?
Się zastanawiam. Tutaj zróbcie jeszcze, wydubiemy sobie to i tutaj damy znowu e, popękane cegły. O. I teraz tak, ja wezmę, ja wezmę może tak, deski z tropikalnego drewna i wezmę też schodki z tropikalnego drewna. O. Wezmę też, wezmę też od razu kwarcową płytkę. I teraz tak, tu będzie w tej części telewizor, nie? I musimy zrobić coś takiego. Raz, tutaj dwa, yy, dwa cegiełek i tutaj tak wystające. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I teraz się zastanówmy. Tutaj dajmy na dwa, na trzy do góry może. Na cztery w sumie do góry. Tu dajmy schodki z tej strony. Raz, dwa. I tu też raz, dwa. To sobie będzie teraz tak szło i tutaj wszystko będziemy wypełniać, czyli robimy taką ścianę. Tak troszkę to będzie może skomplikowane, może nie. O, coś takiego. Czyli to ma cztery, dwa, cztery na dziewięć, żebyście też pamiętali. Kolejną rzeczą, którą sobie zrobimy, to tak, musimy wziąć czarną wełnę i zrobimy telewizor. I ten telewizor yy, damy, że wiecie co, zróbmy tak, raz, dwa, trzy, najpierw półpłytki. Proszę to troszkę tutaj usunąć, żebyście coś tu widzieli. Ja może o, dam tak i tak tymczasowo do, w podłogę włożę. I tu damy trzy, cztery, pięć, sześć, siedem takich płytek. I dajmy to, może tak, tutaj gdzie mamy tą półeczkę, zróbmy takie całe klocki, w sumie cztery i tu jeszcze przejedźmy półpłytką, czyli żeby dwie były. I teraz tak, tutaj zrobimy raz, dwa, nad tymi półpłytkami dwa klocki i jeszcze jeden i idziemy z powrotem. To może być ciut skomplikowane, ale chyba nie za bardzo, żeby powstała nam taka półka. I tutaj teraz możemy sobie wrzucić sześć sztuk. O, taki telewizor. No i całkiem nieźle to będzie wyglądało.
Ostatnio zarzucacie mi, ostatnio, znaczy tam jeden taki miałem, że coraz słabiej mebluję. Moi drodzy, z tym meblowaniem to jest tak, że ja tam nie traktuję to jako tam zarzut, ktoś tam chce mnie zmotywować, ja rozumiem. Natomiast z meblowaniem to jest tak, że no to też trzeba mieć wenę do, do meblowania. Ja się staram, z... przeważnie staram się, żebyście mieli coś nowego pokazane, czyli każdy mój domek, żeby wyglądał troszkę inaczej, czyli to umeblowanie, żeby było troszkę inne. Tu damy kwiatki, o. W ten sposób. No i mamy taką półkę na telewizor i mam nadzieję, że tutaj ee, coś sobie też z tego wyniesiecie, czyli ta, zawsze, to, no nie zawsze to jest najpiękniejsze to, co ja robię. Czasem mogłyby być jakieś tam rozwiązania lepsze, ale nie chcę też ich powtarzać za bardzo. No, czasem się zdarzy, ale za bardzo może nie chcę. Dobra, to jest taka pierwsza rzecz. Drugą rzeczą, którą musimy zrobić, to tutaj te brzydkie wszystkie cegły musimy powymieniać na, na cegły popękane. I wiecie co? Ja może zrobię tak stąd, wy sobie to wymienicie, ja dam dotąd i wpiszemy dziewięćdziesiąt osiem przez dwa to były, jak dobrze pamiętam? Tak jest, dobra. I to też to sobie tutaj zamieńcie. Czyli mamy taką pierwszą ścianę. I co tutaj dalej zrobimy? Zrobimy teraz sofę sobie w tym miejscu tutaj. Do sofy będzie nam potrzebna brązowa wełna, brązowy dywan, tak jest, i będzie nam potrzebny śnieg. Czyli tak, weźmiemy sobie śnieg i co ważne, śnieg taki w bloku, że nie, że będziemy stawiać, tylko będziemy śnieg w bloku używać. I teraz tak, tu jak się nam kończy ten, ten nasz stolik, to raz, dwa, trzy, cztery i raz, cztery odstępu i zróbmy trzy takie, nie? Trzy takie pełne klocki. I teraz bierzemy śnieg i tak jak się nam tutaj kończy, tylko wiecie, może zróbmy najpierw tak, ja wywalę to. Pamiętajcie, że jak ze śniegu coś robicie, to żeby wam się nie rozpuścił, to musi być cztery bloki e, chyba odstępu, jak dobrze pamiętam. Zróbcie tu raz, dwa, trzy, cztery na pięć przypuśćmy. I też takich pięć zrobicie e, długości. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i po pięć wysokości z tych płatków śniegu.
Usypmy coś takiego i tutaj dwa bloki, tylko to muszą być bloki, żeby się wam położył dywanik. I teraz tak, ten dywanik nie kładziecie na to, bo... A, położycie zresztą. Ale gdybyście mieli problem z położeniem, to klikajcie tu, w ten rand, nie? I dojdziecie sobie tak, i macie kanapę. To w tej chwili też jeszcze usunę, żeby mi się śnieg nie rozpuścił. A tu zrobimy raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Coś takiego. Taka nowoczesna kanapa, taki fajny design. I do tego włożymy, moi drodzy, tutaj postawimy sobie kwiatka na tą kanapę i może taki kwiatek. Co wy na to? Pach. Niech będzie. Na razie, niech zostanie. I teraz przydałby się jakiś taki fajny, nowoczesny stolik i zrobimy go z kwarcu. Ze śniegu nie będziemy robić, bo tutaj chcemy sobie oświetlić. I pytanie, jak go zrobimy? Może tu? dwa, cztery, sześć, osiem. Może to nie. Może tak go zrobimy, co? Będzie lepiej wyglądało. Czyli tak jak się nasz ekran zaczyna i o jeden dalej niech, niech będzie. A myślę, że spoko. Hmm, teraz tak, musimy mieć oświetlenie jakieś. I wybijcie tu, tu, bo tu chcemy zrobić jeszcze dywan, czyli to wszystko wybijcie. I tu też jeszcze dwa. Coś takiego, Od, odstęp jednego. I wydłubcie tutaj. O tak. Coś takiego. No, super. I teraz tak, zrobimy sobie, weźmiemy czarny dywan, weźmiemy tabliczkę, zrobimy sobie taki nowoczesny, fajny akcent. Tabliczki będziemy stawiać tu, tu, przez całą długość, tu, tu i tu. I obrócimy się. Chociaż nie wiem, czy tutaj by nie lepiej było. No ale dobra, najpierw spróbujmy tak i ewentualnie, ale myślę, że powinno być ok. Czyli idziemy tymi tabliczkami w ten sposób. I bierzemy teraz, aha, jeszcze glowstone damy, dajcie glowstone tu, dwa tu i dwa tu. Bo tutaj nam nic nie rozpuści. A tu mam raz, dwa, trzy odstępu, na czwartym dopiero jest ten. I teraz to wszystko przykrywamy sobie. Tutaj musicie na tabliczki klikać dywanem. W ten sposób. Tu za dużo. Tak jest. O.
Pach, pach. Tu glowstone przykryjemy. Mamy widno, światło ukryte. I wygląda to całkiem ciekawie, nie? Tutaj dwa mamy wolnego nam zostało. Całkiem nowocześnie to wygląda. E, dobra, to jest taka pierwsza rzecz. Teraz jeszcze zrobimy sobie do tego telewizora, e, może tutaj taką półeczkę jeszcze wrzućmy. Z tej strony dwa i z tej strony też wrzućmy dwa. Schodki takie. I weźmy teraz tak, czarną wełnę. Czarna wełna, ok. I weźmiemy sobie jeszcze po przycisku i zrobimy takie nagłośnienie. Może dajmy tutaj i tu w rogu. Pach, pach. Pach, pach. A tam może jeszcze coś postawimy. Na razie, na razie. Spokojnie, to będzie dużo lepiej wyglądać, jak to skończymy. Myślę, że teraz czas się zabrać za, za tą część tutaj. I teraz tak. Mam dwa pomysły. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie, żebym kontynuował, rozwalił tutaj i tam zrobił na przykład jeszcze jakiś mini barek albo coś w tym stylu, jakąś pijalnię piwa, czy po prostu zrobimy coś takiego, że to usuniemy. O, tak jakby. Tutaj możemy zrobić coś takiego, że w tej części damy, e, nie tak, co jest? Jeszcze raz, tu zaznaczmy. Rozumiem. Aha, tu początek, tu koniec. Czyli to sobie wypełnimy. Hmm, może tak. trzydzieści pięć przez pięć. Zieloną wełną wypełnimy sobie. I możemy zrobić, e, dlatego tu o dwa cofnąłem, nie? I teraz możemy sobie zrobić coś takiego, że wypełniamy to naokoło e, tropikalnymi deskami. Tak. I możecie zrobić w tym stylu takie półeczki jakby, albo taką ciekawą ścianę.
Piszcie mi w komentarzu, czy chcecie, żebym zrobił po prostu yy, tam takie wejście i jakiś ewentualnie jeszcze barek do, dorobił. Jeżeli chcecie, to coś pomyślimy i, i, i zrobimy. A póki to, żeby tutaj ciemno nie było, to na razie tu postawimy taką lampę. No i taka ściana dość, dość ciekawa nam wyszła. A teraz, moi drodzy, zrobimy sobie jeszcze... Mm, oj, nie tak chciałem. O. Brązową wełnę weźmiemy, żeby ten sam kolor był. I zrobimy sobie stół bilardowy, ale to będzie taki wypasiony, może nawet do snookera, by powiedzieć. I teraz tak, jak macie ten dywanik, tutaj jeden przerwy zróbcie, a tu od ściany dwa przerwy. O, i tak to zaczniemy sobie. Dwa, trzy, cztery. Też będziemy mieli dwa przerwy między sofą na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, na siedem. W międzyczasie sobie tutaj może poustawiam troszkę oświetlenia, tego i tak tutaj nie będzie widać, ale będzie widniej. Gdzie co, no tutaj o, to wszystko uzupełnię i po prostu o, pach, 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 pach. Tak naokoło zrobiliśmy. I teraz kolejną rzeczą, którą będziemy robić, to musimy zrobić um, blat. Ale zanim ten blat zrobimy, to chciałbym też, żeby na tym stole leżały kije. Czyli będzie mi potrzebny tak, tabliczka, zielony dywanik będzie mi potrzebny, będzie mi potrzebna jeszcze mm, wełna zielona. I teraz tak, pierwszy kij będzie leżał sobie tutaj, a drugi kij będzie leżał tak, w ten sposób. I tu będziemy robić yy, tylko tak, tu i tu dajcie całą wełnę, bo tu będziemy przyczepiać nasze dołki, a z dołki to będą <laughs> leje. I zobaczcie, jeden, drugi. Eee, teraz tak, tutaj dajemy jeden, drugi i te zabieramy sobie jeden i drugi, czyli tak to w tej chwili wygląda. I teraz tak, tu wszędzie stawiamy dywanik na cał-, tutaj na tej, na całym stole, pomijając tylko dołki, nie? Tak, tak, tak i tak. E, I oczywiście jeszcze tu w środku. I popatrzcie, jaki mamy mm, stół bilardowy. Jeszcze go nie skończyliśmy. Teraz trzeba tylko obłożyć tabliczkami, żeby więcej szczegółów było. Oczywiście z shiftem na lejach. No właśnie, z shiftem. No i moi drodzy, yy, <clears throat> wiem, że czekaliście na kombajn i bardzo dużo osób już czeka. Kombajn, wybuduj kombajn. Mam kombajn już zaprojektowany. Długo to trwało, no nie miałem natchnienia, ale w końcu zaprojektowałem i wygląda naprawdę epicko. Także w środę będzie poradnik z budowy kombajnu. Zapraszam. Naprawdę cudo wyjdzie. Um, dobra, i stół całkiem, całkiem zacnie wyszedł. Grubo. <laughs> Mi się podoba. Także mamy stół, dwa kije sobie leżą. Co tu jeszcze zrobimy? Moi drodzy, weźmy sobie może tak. Weźmy sobie jasno szare. Nie, nie, nie. Może z wełny coś zróbmy. Czy szarą? Zobaczmy szarą i zobaczmy jasno szarą, ale chyba z jasno-szarej wełny zrobimy sobie, jak to wygląda, a jakby wyglądało w tym. Nie, zdecydowanie za, za ciemno będzie. Robimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu zróbmy może w tę stronę i do końca przedzielmy sobie o coś takiego i musimy zrobić tu taką ścianę działową, bo tam będzie sypialnia i tam będzie łazienka. I też jakąś wypasioną łazienkę i sypialnię sobie zrobimy. Także tutaj o, zamkniemy tak i tu do góry. Na razie tam nie będziemy zaglądali, tam nam nic nie będzie potrzebne w tej chwili. A w tym odcinku postaram się skończyć mm, ten salon. Widzicie, to jest mm, wbrew pozorom, ale to jest dużo roboty. Ten progres idzie bardzo, bardzo wolno. Jeszcze, żeby tu było jakieś oświetlenie, to nad tym tyle, ile macie tutaj, e, tak samo jak macie tutaj, dobrze trafiłem? Tak. E, te półpłytki, ten nasz stolik, to tak samo sobie zróbcie Tutaj glowstone'a w ten sposób. I jeszcze to możecie zabudować właśnie takimi półpłytkami, co będziemy mieli taki też nowoczesny, nowoczesne oświetlenie w suficie. O, i lećmy tu i mamy coś takiego, nie? Teraz tak, tu mamy jakieś takie puste miejsce. Jest chyba widno, nie? I w tym pustym miejscu to zróbmy sobie może coś takiego prostego, jakiś, e, jakąś szafę grającą. Dajmy ją tu i biblioteczki jeszcze może dwie. O, w ten sposób. Kolejną rzeczą, którą będę chciał zrobić, to będzie tutaj. Ja tymczasowo tu oświetlę coś. Tak zrobimy, tak i tak w tej chwili. I już wam powiem, co tu chcę zrobić. Weźmiemy sobie, może nie dywan, ale weźmiemy blok zielony. No chcę, żeby też do tego pasowało, nie? I tak samo do tej ściany będzie nam pasowało. I zróbcie może taki paseczek tutaj. Taki równy z dywanami. Albo nawet o jeden dalej, czyli równy z tą kanapą zróbmy go. Tak. I nasze meble, nasze meble robimy sobie o, z tego i z półpłytki. A półpłytkę musimy wziąć. Dobra, z półpłytkę z tropikalnego drewna. I teraz zróbcie tak. Mm, tak jak się zaczyna ten dywan. Postawmy jeden schodek i drugi tu. Wypełnijmy to półpłytką. Coś takiego. I teraz kolejna rzecz, która nie będzie prosta. Chcę tu dać trzy obrazy. I tak, będzie jeden obraz, będzie przerwa, drugi obraz, przerwa i będzie trzeci obraz. I te światła tutaj nie bez przyczyny dałem, bo one będą pod obrazami i będziemy mieli takie darmowe oświetlenie tutaj w tym, w tym miejscu. I teraz tak, nie wiem jak ja długo to będę robił, ale spróbujmy zrobić w ten sposób. Zabudujmy sobie tak.
Żeby nam łatwiej było obraz położyć, taki jak ja chcę. Nie taki. Mam tu takie bardzo ładne obrazy. I myślę, że w tym salonie do stołu bilardowego one mi się mm, ładnie będą komponowały. Także o, coś takiego. I trzy takie same chcę zrobić. Patrzcie na to. Jak to pięknie wyszło. Czyli mamy coś takiego. No jest super. I teraz tak. Yy, tam postawimy sobie a ze trzy jakieś kwiatuszki. Na środku damy, przypuśćmy tu kaktusa, a tu i tu dajmy, o, bach, coś takiego. Ha, fajnie. Jeszcze myślałem nad jedną rzeczą. Tu mamy też trochę tak łyso, yy, ale jeszcze myślałem nad tym, żeby zrobić fajne nagłośnienie. I to nagłośnienie na przykład możemy zrobić tu dwa głośniki i nawet dać dźwignię. Pach, żeby sobie wisiał. I gdzieś tutaj w tym miejscu też można byłoby dać dwa głośniki, żeby ewentualnie stereo było w całym pomieszczeniu, nie? Przestrzenny dźwięk, nowoczesny. Aha, i teraz jeszcze jedną rzecz zrobimy. Zrobimy jeszcze na środku może, dajmy takie dwa. Weźmy może do tego sobie zielone, zieloną szybkę i płytkę z tropikalnego drewna. I zobaczmy, może zróbmy o, takie oświetlenie tutaj naokoło. Pach. A tutaj dajmy płytkę. O, super. Naprawdę fajnie. Dobra, moi drodzy, w tym odcinku myślę, że to będzie koniec. Piszcie w komentarzach, czy chcecie tutaj, żebym zrobił jeszcze tam jakiś barek. No, w sumie by się przydał i jestem za. I pewne sugestie, jeżeli macie jakieś co do tego pomieszczenia, to, to piszcie dla mnie. Także z mojej strony tyle. Na dzisiaj się... O, też jeszcze wyrzucę. Widzimy się w następnych odcinkach. Dzięki za wszystkie lajki. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa!